Cześć, witam, witam moich aktywnych seniorów. Cieszę się, że dalej jesteście ze mną. Nasza grupa cały czas rośnie, rozwijamy się i yy, powiększamy, powiększamy naszą grupę. Chciałam Wam bardzo wszystkim podziękować za to, że ze mną jesteście, za to, że subskrybujecie, że przesyłacie linki znajomym, że polecacie, bo tak, taki jest mój, mój cel, żeby każdy z Was czuł się lepiej, był silniejszy, nie miał żadnych bóli, po prostu żeby czuł się swobodnie i mógł sobie robić co chce, bez względu na to, ja, w jakim jest wieku. Mam dla Was dwie informacje. Pierwsza to jest taka, że chciałabym mieć z Wami jakiś taki bardziej bezpośredni kontakt, bo tak przez YouTube'a, przez te komentarze to tak nie da się tak od razu odpisywać, więc otworzyłam grupę na Facebooku. Jeśli ktoś z Was jest na Facebooku, to znajdziecie pod, naz- pod, pod nazwą Aktywny Senior. Ja również to umieszczam teraz pod każdym wideo, w opisie wideo jest link do tej grupy na Facebooku. Możecie także również obserwować, śledzić mnie na Instagramie. Druga wiadomość to jest taka trochę bardziej prywatna, ale ktoś może z Was będzie zainteresowany, bo jak widzicie, zmienia się tutaj tło, które za mną jest. Byliśmy w studio przez dłuższy czas, ale niestety z powodu kowida musieliśmy je niestety zamknąć. Stety, niestety, nie wiadomo, okaże się. Także nasze plany się troszkę pozmieniały. Nie mieszkamy już w Anglii, tylko przeprowadziliśmy się do Dubaju. I z tym związana jest moja kolejna wiadomość do Was, że jeśli ktoś z Was jest zainteresowany tym, jak to jest w Dubaju, jak to wygląda, to zapraszam Was serdecznie na mój kanał Dubaj Po Mojemu. Jest to taki vlog, gdzie kręcę filmiki i pokazuję Wam przepiękne miejsca w Dubaju, bo jest to naprawdę niesamowite miejsce. Ja podróżowaliśmy z mężem, synem trochę po Europie, trochę zwiedziliśmy, ale to miasto jest niesamowite. Dubaj jest miastem w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, stolicą jest Abu Dhabi, ale Dubaj jest marką po prostu samą w sobie. Także tak trochę nie na temat, ale związane ze mną. Jeśli ktoś jest zainteresowany trochę turystyką i zwiedzaniem ciekawych miejsc, to odwiedźcie, odwiedźcie mój prywatny kanał, gdzie pokazuję Wam ciekawe miejsca właśnie w Dubaju. A jeśli nie, to zobaczę się z Wami na kolejnych ćwiczeniach dla seniorów. Proszę dajcie mi znać, piszcie, dołączcie się do grupy na Facebooku i tam możemy mieć ten kontakt ze sobą troszeczkę szybszy i taki bardziej zachodzić w interakcję, a jak również możemy się poznawać nawzajem, bo jak będą ludzie odpisywać, to będziecie widzieć, kto to jest, więc myślę, że też to jest taki fajny sposób, żebyśmy stworzyli taką naszą małą społeczność, żebyśmy się trochę lepiej poznali, bo kto wie, może, może jak odwiedzę Polskę, to skombinujemy, wymyślimy jakiś nasz wspólny wypad, żeby gdzieś razem coś poćwiczyć. Kto wie, dajcie znać, czy taki pomysł by Wam odpowiadał, jak już COVID i to całe szaleństwo, wróci wszystko do normy, czy bylibyście zainteresowani właśnie takim weekendem, żeby poćwiczyć wszyscy razem gdzieś w jakimś, jakimś jednym ciekawym miejscu. Dajcie znać, co myślicie i ćwiczymy, ćwiczymy, kochani, rośniemy w siłę. Do zobaczenia!